Dziś o tym, jak zmienia się los zwierząt po ich odebraniu, po ich uratowaniu z miejsca kaźni. Oto rodzinka, którą ratowaliśmy od alkoholiczki z 30-letnim stażem w piciu. Zwierzęta dosłownie były zżerane przez tysiące pasożytów.
Policja nie była w stanie wejść, opieka nie była w stanie wejść, a Dios wszedł. Dziwne, nie? To na kogo są takie instytucje? Bo ja już na co są te, po co są te instytucje państwowe, które są niewydolne i nieudolne?
Jeszcze kilka dni temu te zwierzęta zachowywały się jak prawdziwa dzicz. Na dotyk człowieka reagowały paniką, załatwiały się pod siebie, sikały pod siebie i darły się w niebogłosy, jakby ktoś je żywcem obdzierał ze skóry. Wszystko to skutek braku jakiejkolwiek socjalizacji. Wszystko to skutek życia na melinie. Tylko dzięki waszej pomocy możemy odbierać takie zwierzęta, leczyć je i naprawiać to, co zepsuł człowiek. A zepsuł dziś to jakby zupełnie inne zwierzęta. Szczenięta spędzą w naszym ośrodku co najmniej 3 tygodnie. To czas potrzebny na ich pełne odrobaczenie i zaszczepienie co najmniej 2 dawkami szczepionek. A później będą gotowe do adopcji.